A razem z nami trener Zbigniew Klimowski. Panie Zbyszku, pytanie o 92 rok, ponieważ młodzi kibice, w tym ja również, nie pamiętamy tamtych zawodów, bo nas nie było na świecie, ale po dziś dzień jest to najlepszy polski wynik na skoczni normalnej Pucharu Świata w Predazzo. 18. miejsce. Jakieś wspomnienia zostały jeszcze?
No te wspomnienia wróciły po gratulacjach od Adama, bo tak to bym naprawdę też nie pamiętam tego dokładnie, jak to wyglądało. Ale Adam podszedł, gratuluje mi. Ja mówię, czego mi gratuluje? No 18 najlepszego miejsca. No to dziękuję, ale szczerze mówiąc nie za bardzo to nie pamiętam, jak to było. Wiadomo, że to był jeden z, bodajże przedostatnich moich sezonów w karierze, to był rok olimpijski. No i sądzę, że głównie nawet dzięki temu startowi pojechałem na igrzyska.
Dziwne to były czasy, troszkę inne, ponieważ 18 miejsce wtedy nie dawało punktów Pucharu Świata nawet.
Oj, nie, nie, nie. Rzeczywiście wtedy tylko pierwsza piętnastka. W mojej karierze tylko raz mi się to udało w Oslo, a tych miejsc właśnie w pobliżu tego 15 miejsca, 18, 19, 20, bardzo często mi się to rzeczywiście udawało osiągać, ale tych punkcików nie było tak jak teraz.
Ta skocznia, ona się zmieniła przez te lata?
Bardzo niewiele. Także to jest, sądzę, że ten w ogóle obiekt to jest jeden z tych starszych obiektów. Natomiast pozostaje to samo. Trzeba swoje robić, dobrze pchać nogą, ponapinać się i na każdej jednej skoczni poleci.
Wtedy było 18 miejsce <clears throat> indywidualnie, ale była też drużynówka w tamtym sezonie. Pamięta pan może kolegów, którzy tutaj startowali wtedy?
Trudno mi powiedzieć naprawdę, ale tak przypominam sobie, o ile sobie przypomnę dokładnie, to był bodajże Jarek Mądry, Jasiek Kowal i nie wiem, czy nie Bogdan Papież, albo Aleksander Moskal.
Chyba pan Moskal to był, tak mi się wydaje, teraz nie pamiętam, natomiast
Dokładnie nie pamiętam, także wybacz, ale swój wiek już mam. <laughs>
kiedy tak patrzymy na te wyniki, to dzisiejszy kibic może być zszokowany, że wtedy to były bardzo dobre wyniki. W tamtych czasach wydawało się, to było w ogóle marzenie, że polskie skoki pójdą aż tak do przodu.
No rzeczywiście miałem tą okazję startować w tym okresie rzeczywiście, że te skoki nie były na takim poziomie. Owszem, były troszeczkę tam wcześniej te lata, gdzie kończył już Piotrek Fijas, Staszek Bobak, później rzeczywiście taki był, jak my to mówimy, posuchy okres i w tym okresie akurat ja byłem. I dopiero można powiedzieć, że te skoki ruszyły od czasów Adama, nie? I trwają do tej pory.
Ten 92 rok to taki w ogóle udany, bo doczytałem, że tytuł mistrza Polski, właśnie wyjazd wspomniany na igrzyska jako jedyny Polak.
Można powiedzieć tak i nie, bo wiadomo, że igrzyska to jest taki start, gdzie chce się naprawdę pokazać. Tam niestety no, sytuacja taka była, że tam jest mogła dosyć mocna choroba i z wysoką temperaturą, ale podeszłem do tego tak, że będąc na igrzyska nie wystartować troszeczkę byłoby nie fair w stosunku i do siebie, i do kibiców, i z temperaturą startowałem. Wystartowałem tylko na dużej skoczni, na małej się nie dało.
Te skoki z dużej skoczni, przed chwilą sprawdziłem, są na serwisie YouTube po dziś dzień, da się to zobaczyć.
Pamięta pan tamte skoki? Bo to się wydaje, że to jest zupełnie inna dyscyplina niż dzisiaj.
No dokładnie, że pamiętam, bo trudno, żeby nie pamiętać takiego startu. Wiadomo, że każdy by chciał lepiej. No wyszło jak wyszło i nie będę do tego wracał. I nieraz chłopacy się śmieją, jak tam trener coś zwraca uwagę i ten, no to puścimy trenerowi to, co trener wyprawiał na igrzyska. <laughs>
To jeszcze pana jako eksperta od tych skoczni zapytamy, co jest w nich takiego, że tak często tutaj na zgrupowania się przyjeżdża? To chodzi o to, że ten tylny wiatr, czy też profile obiektów?
To znaczy jest troszeczkę taka bardziej specyficzna i rzeczywiście tutaj mamy, można powiedzieć, jedna skocznia i dwa różne treningi można odbić. Do południa są inne warunki, po południu są inne warunki i to też rzeczywiście dużo nam daje, bo nie jedziemy stricte skakać na skoczni, gdzie są wiatry tylko z przodu, tylko tutaj mamy albo z przodu, albo z tyłu i to jest naprawdę duża, duża pomoc dla zawodników.
Tutaj igrzyska się odbędą w 2026 roku, jest taka już decyzja, niedługo modernizacja. Szkoda, że te skocznie prawdopodobnie w takiej formie przestaną istnieć?
Uważam, że nie, że najwyższy czas rzeczywiście, żeby tutaj wszystko to zmodernizowali, bo przybędzie naprawdę znowu nowoczesny obiekt, gdzie można rzeczywiście podjechać i potrenować. Wiemy, że tutaj w okresie tym jesiennym naprawdę dobre warunki są i ta pogoda zawsze jest pewna.
Tutaj, kiedy przyjechaliśmy, to zobaczyliśmy tę dużą skocznię, dużą, przez którą mamy zawody na normalnej tym razem. Pan pamięta coś takiego, żeby lawina zeszła ze skoku przez błąd w przygotowaniach?
Tak, zdarzało się, z tym, że najczęściej to się zdarzało, że na tyle było czasu, że jeszcze zdążyli przygotować, ale rzeczywiście niefortunne jakieś tam wjechanie ratraków czy jakiegoś sprzętu może rzeczywiście uszkodzić linek, po czym no, nie wyczuje naprężenia i ten śnieg odsuwa się.
Na koniec pytanie, pewnie które pan dostał wielokrotnie już, ale jest pan krajanem Dawida Kubackiego. Serce rosło, bo pan zawsze w cieniu tego sztabu, ale pan również wykonuje niesamowitą pracę w tym wszystkim. Jakie emocje targały, zwłaszcza w Bischofshofen?
To się nie da ukryć, że nie każdego z nas targają, czy to jest mój wychowanek, czy nie wychowanek, to jest obojętne dla mnie osobiście i największą to jest frajdą rzeczywiście, jak ci zawodnicy skaczą dobrze, daleko, a na końcu jeszcze ten Mazurek, to nie da się ukryć, ale każdemu z nas ze sztabu łezka musi się zakręcić i to jest cała ta satysfakcja tej pracy naszej.
Czekamy na następców, jak zawsze, jak co kilka lat. Dawid Kubacki to jest taki wzór pracy, wytrwałości, konsekwencji?
Oby tak. Mam nadzieję, że ci młodzi zawodnicy, którzy próbują tutaj dobić do nas, rzeczywiście wezmą wzór nie tylko od Kamila, Dawida czy pozostałych tutaj zawodników, ale rzeczywiście chcą coś osiągnąć, naprawdę muszą dużo się poświęcić temu, a efekty muszą pewien okres pracy przejść. I tu jest najważniejsza ta cierpliwość, bo każdy z zawodników przechodzi pewne kryzysy i tu jest ważna też rola i trenerów, i rodziny. To jest bardzo ważna rodzina, żeby ich wspierała, pomagała, bo w tych ciężkich sytuacjach musi ktoś im pomóc. A my wszyscy robimy ku temu, żeby rzeczywiście poziom, jaki prezentują ci chłopcy, no był satysfakcjonujący i dla nas, i dla wszystkich kibiców.